E, proszę Państwa, my teraz się udamy przed jeszcze jeden budynek, w którym były magazynowane kwasy już po oczyszczeniu, po denitracji, a więc po tym budynku, w którym się przed chwilą znajdowaliśmy. A jeżeli chodzi o samo miejsce, w którym się znajdujemy, jest to rampa kolejowa, na którą podjeżdżał pociąg i on stąd zabierał materiały wybuchowe, właśnie to ciasto prochowe w skrzyniach i jechał już do strefy produkcji prochu, a więc strefy pol. <clears throat> Tory, które Państwo widzicie, są to oczywiście tory z rekonstrukcji. Gdyż Rosjanie, kiedy opuszczali ten teren, stwierdzili, że czterdzieści kilometrów trakcji kolejowych, które powstały tutaj w czasie drugiej wojny światowej, jest bardzo przydatną rzeczą na terenie Związku Radzieckiego i postanowili zabrać je również ze sobą. Jeżeli chodzi o sam obszar fabryki, proszę Państwa, to tak jak mówiłem, to około dwudziestu pięciu kilometrów kwadratowych i powstaje tutaj od tysiąca trzystu do tysiąca pięciuset budynków, czterysta kilometrów dróg betonowych i właśnie czterdzieści kilometrów trakcji kolejowych. <clears throat> Tak jak mówię, budowa rozpoczyna się pod koniec trzydziestego dziewiątego roku i trwa nieprzerwanie aż do stycznia czterdziestego piątego roku, kiedy Niemcy opuszczają już ten teren i go przejmują Rosjanie. <clears throat> Ja zapraszam Państwa za mną. Namiętnie fotografujecie, to jest budynek magazynowania kwasów. Tak jak go widzimy, on mniej więcej tak wyglądał, jeżeli chodzi o te puste przestrzenie. Według naszych informacji wynika, iż nie miał on żadnych tutaj szyb, ani żadnych innych, powiedzmy, umocnień ściennych. Był on po prostu budynkiem w połowie otwartym. Tutaj właśnie magazynowano oczyszczony kwas, kwas siarkowy, kwas azotowy, które były wykorzystywane podczas produkcji materiałów wybuchowych. W tym wypadku mówimy tutaj o nitroglicerynie, ale też te kwasy były wykorzystywane do produkcji pozostałych materiałów wybuchowych, które były produkowane na terenie tej całej fabryki. <clears throat> Tak jak e, pani doktor Państwu mówiła na terenie, na wykładzie, e, normalna infrastruktura przemysłowa, powiedzmy tego dziewiętnastego, dwudziestego wieku, to jest, to są duże hale, to jest organizowanie samej produkcji na jak najmniejszej przestrzeni w dużych pomieszczeniach. Jeżeli chodzi o wszystkie fabryki zbrojeniowe całego koncernu D A G, które powstają zarówno tutaj w Bydgoszczy, jak i również jeżeli chodzi o teren Polski w Nowogrodzie Bobrzańskim, to jest nieopodal Zielonej Góry, ale też fabrycy, fabryki na terenie Niemiec, chociażby fabryka Hessisch Lichtenau, czy też fabryka w Krümmel, czy też fabryka w Dunebergu. Są to fabryki położone na gigantycznym obszarze ze względu na produkcję materiałów wybuchowych. Budynki, jak widzicie Państwo, są od siebie pooddzielane i żaden, żadne wejście do budynku nie jest ustawione w taki sposób, aby było w tym samym kierunku skierowane, co wejście do następnego budynku. Chodziło o zniwelowanie reakcji łańcuchowej, do której mogłoby dojść w przypadku eksplozji któregoś z tych budynków.
Słupy, które Państwo tutaj widzicie, są to słupy, na których znajdowały się rurociągi, którymi transportowano owe oczyszczone i magazynowane tutaj kwasy na kolejną rampę kolejową, która znajdowała się nieopodal stąd, a tam podjeżdżał pociąg, na który właśnie do wielkich cystern były te oczyszczone kwasy tłoczone. I teraz mamy dwie możliwości: albo te kwasy były ponownie wykorzystywane do procesu produkcji materiałów wybuchowych, lub też mogły być sprzedawane innym spółkom, które również korzystały z kwasu siarkowego i kwasu azotowego, ale już nie o takim, powiedzmy, mocnym zatężeniu i nie takiej em, klarowności tych kwasów, jak właśnie przy produkcji em, materiałów wybuchowych. Ten budynek, który widzimy, jest to budynek właśnie z pierwszej linii produkcyjnej, a więc tej linii, która prężnie działała w czasie drugiej wojny światowej, oraz mamy bliźniaczy budynek do tego, w którym Państwo byli na wykładzie. Jest to budynek oczyszczania kwasów z pierwszej linii produkcyjnej. Właśnie na tym budynku cały czas w czasie drugiej wojny światowej od czterdziestego trzeciego powiedzmy roku były oczyszczane kwasy wykorzystywane do produkcji nitrogliceryny w tym wypadku. <clears throat> Jeżeli chodzi jeszcze o samą fabrykę, drodzy Państwo, przed powstaniem tej fabryki na tym terenie nie znajduje się kompletnie nic. Istnieje tutaj tylko linia kolei francuskiej, tak zwanej kolei węglowej, która łączy bezpośrednio Śląsk z Gdynią. Między innymi właśnie kolej francuska, obszar leśny, w tym wypadku mówimy tutaj o Puszczy Bydgoskiej, oraz ukształtowanie terenu, które Państwo widzicie, a więc ten teren e, wydm śródlądowych, jedyny taki powiedzmy największy obszar e, na terenie właśnie Polski, znajdujący się w tym miejscu. To były atuty, dla których zlokalizowano tą fabrykę w Bydgoszczy, a przy okazji mamy tutaj bliskość dużego zbiornika wodnego, w tym wypadku mówimy o Wiśle. Gdyż do produkcji każdego materiału wybuchowego potrzeba bardzo dużej ilości wody i woda z Wisły była pobierana w takiej wielkiej przepompowni, oczyszczana, uzdatniana jeszcze, powiedzmy, pozbywano się z niej nadmiaru kamienia i dopiero ona mogła trafić do produkcji materiałów wybuchowych. No, wynikało to między innymi ze względu na to, iż do produkcji materiałów wybuchowych naprawdę potrzeba bardzo wyspecjalizowanych substancji, które muszą znajdować się w jak najlepszej kondycji, aby można było je potem wykorzystać właśnie do produkcji materiałów wybuchowych. <clears throat> Drodzy Państwo, i tu kończy się zwiedzanie, które przeznaczyliśmy dzisiaj, tą niedzielę, dla Państwa. Taki, powiedzmy, początkowy wykład pokazał Państwu, jak wyglądała architektura przemysłowa związana właśnie z takimi e, bardziej przedsiębiorstwami, które produkowały e, rzeczy użyteczne dla człowieka. Natomiast tutaj mamy właśnie tą e, infrastrukturę związaną z fabryką, tak, fabryką zbrojeniową, z destrukcją, <clears throat> które, jak widzicie Państwo, jest zupełnie inna struktura tego, co widzimy tutaj, chociażby z tym, co pokazywała Pani Wam na e, wykładzie.
Destrukcją.
Są dwie różne rzeczy rozwijające się w tym samym w tym samym czasie i adopto-, adaptacja aktualna ich jest też troszeczkę inna. U nas w budynkach muzealnych, drodzy Państwo, znajdują się ekspozycje, także zapraszamy do zwiedzania naszego muzeum. <clears throat> Muzeum jest czynne od wtorku do niedzieli. Natomiast kontaktować się i umawiać się na grupy zwiedzające można w każdy dzień tygodnia od godziny dziewiątej do siedemnastej. Zwiedzanie odbywa się w czterech grupach o dziewiątej trzydzieści, jedenastej trzydzieści, dwunastej trzydzieści i czternastej trzydzieści po wcześniejszej rezerwacji telefonicznej. Minimalna liczba osób w grupie jest, powiedzmy, niepodawana. Maksymalna liczba, e, maksymalna liczba osób to dwadzieścia pięć osób. Jeżeli byście Państwo zorganizowali grupę większą, wtedy my ją podzielimy po prostu na dwie części, które będą wchodziły po sobie około piętnastominutowym opóźnieniu. Zwiedzanie trwa około dwóch godzin i odbywa się zawsze z przewodnikiem. Przewodnik Państwu będzie zawsze opowiadał informacje związane z ekspozycją oraz całą historią produkcji materiałów wybuchowych.